Okręgowy Zjazd Pielęgniarek i Położnych to ważne wydarzenie dla tej organizacji. Przewodniczący Tomasz Czech i sekretarz Marzena Maliszewska podkreślali, że dzisiaj dla Rady Okręgowej najważniejszy jest rozwój zawodowy pań i panów.
Panie pielęgniarki podnoszą cały czas kwalifikacje zawodowe, panie położne również. Jest to wliczone w nasz zawód. My dzisiaj na tym zjeździe też będziemy podejmować stanowiska, apele, żeby ułatwić pielęgniarkom to dodatkowe kształcenie. Będziemy wspierać w różnych pomysłach w dziedzinach rozwoju zawodowego. No, panie pielęgniarki, żeby dzisiaj dobrze wykonywać swoją pracę, patrząc na rozwój zarówno i medyczny, i branżowy, i sprzętowy, one muszą naprawdę się kształcić.
Na zjeździe pojawił się szef miasta, który chwalił wzorową współpracę z Radą Pielęgniarek i Położnych.
Ostatnim elementem tej współpracy było chociażby rozszerzenie programu Częstochowa dla medyków właśnie o środowisko pielęgniarek, pielęgniarzy i położnych, tak aby mogli też korzystać z różnego rodzaju benefitów, ze stypendiów na przykład dla młodych adeptów tej sztuki, którzy chcieliby związać swoją przyszłość z Częstochową i tutaj nieść pomoc naszym mieszkankom i mieszkańcom. Dziękuję bardzo serdecznie, że środowisko pielęgniarek i położnych chciało się zaangażować w ten projekt i dzisiaj mamy również dla nich ofertę, jeżeli chcą zostać w mieście, chcą związać swoją przyszłość z miejskim szpitalem i chcą pomagać częstochowiankom i częstochowianom.
Owocnych obrad i zapewnienie, że lekarze są z pielęgniarkami nawet wtedy, gdy trzeba walczyć o wyższe płace, życzył prezes Mariusz Malicki.
Te zawody są nierozerwalne. Współpracujemy lekarze z pielęgniarkami od zawsze i ta współpraca nigdy nie będzie oddzielona. To jest niemożliwe po prostu. Te dwa zawody wzajemnie się bardzo szanują i to zawsze jesteśmy, jeżeli występujemy przeciwko czemuś, to zawsze w słusznej sprawie.